Kościół powstał w 1890 roku, kiedy 31 maja 1894 roku, rok urodzenia Maksymiliana Kolbe. Również 31 maja tego roku ukazała się Matka Boska w Oświęcimiu, objawiona nad kościołem Świętego Krzyża w klasztorze Dominikanów z 1282 roku był budowany klasztor Dominikanów przez Cieszyńskiego. To jest pomnik Jana Pawła II. Wielki pomnik postawiony przed kościołem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy w Nowym Tomyślu, gdzie proboszczem od 1 lipca 1932 roku był ksiądz Ćwiejkowski, zamordowany w Dachau. Jezu, ufam Tobie. Wielki pomnik Jana Pawła II, ulica Jana Pawła II, ulica Piłsudskiego. Piłsudskiego.